Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj na moim kanale dość popularny samochód. Zainteresowani wiedzą, E90 sedan. No, chyba w najlepszej wersji silnikowej, czy najbardziej optymalnej. 2,5 R6, 218 koni. Auto z rocznika 2006. Dzisiaj taki krótki filmik zapoznawczy z samochodem. Wersja nie najbogatsza wyposażenia, ale wystarczająco. Są czujniki parkowania z przodu, z tyłu, oczywiście fabryczne. Tak jak widać, pakiet chrom. W tej chwili auto stoi na stalowych tak zwanych szesnastkach z ogumieniem zimowym. Jest uruchomione. Podjechałem na chwilę, żeby przybliżyć ten samochód niektórym widzom. Pogoda już zaczyna się robić zbliżająca się ku zachodowi. Zaczyna być dość ciemno, ale widać auto w pełnej krasie. Wyjechało przed chwilą z myjni. W rzeczywistości tak wygląda. Nie ma żadnych zastrzeżeń do jakości powłoki lakierniczej. Poza jakimiś drobiazgami. W końcu kilkanaście lat już samochód ma. Auto generalnie jest bezwypadkowe, chociaż nie bezszkodowe. Dwa czy trzy elementy były lakierowane jeszcze za granicą. Tutaj już nie musiało być nic. Szyby oryginalne. Żeby pokazać wnętrze, zrobię osobny film i ze szczegółami. Dzisiaj tylko poglądowo. Dla niektórych wada, dla innych ogromna zaleta. Skrzynia manualna. Siedzenia tak zwane sport seats, skóra i materiał. O, tutaj będzie mnie pięknie widać przez chwilę. Szyby z tyłu przyciemnione. Jeszcze z drugiej strony, jeszcze raz. Króciutko. Nie ma iDrive'u, ale ten system w tej chwili jest na tyle przestarzały, że trzeba by było robić aktualizację, wymieniać ekrany, więc pozostawiam to do oceny. No po prostu Szwajcar akurat, bo auto pochodzi ze Szwajcarii, nie dopłacił za ten system.
Może i dobrze, niektórzy powiedzą, że to wada. Mnie absolutnie nie przeszkadza, wszystko inne jest w smartfonie, najbardziej aktualne. Oczywiście ringi, spryskiwacze, zmienione jedynie żarówki, żeby kolor podświetlenia był bardziej nowoczesny. No, dziękuję wszystkim zainteresowanym. Zapraszam do śledzenia mojego kanału. Następne filmiki o tym aucie już wkrótce.